Cześć! Kolejnym razem przekroczyłem granicę z Ukrainą i dzisiaj jadę do Odessy i jadę z Wasią i Timem.
Check out this cafe. All this stuff right here was about two dollars.
Jadę, żeby spotkać turystów, ale turystów to będzie później, wrócić z nimi do Naddniestrza. No i wyjechaliśmy o ósmej rana, żeby e, no trochę pospacerować po Odessie, bo na przykład Wasia po raz drugi jest w Odessie. A więc pokażę Wasie trochę więcej Odessy niż on już zobaczył w życiu.
Two dollars.
A, ale wiecie, co jest lepsze niż poranna kawa? Lepsze niż poranna kawa jest rozmowa z naddniestrzańskimi Strażą Graniczną. Byłem z kamerą, dałem kamerę Wasie, żeby Wasia po prostu ustawił tam wszystko i zaczął kamerować, ale w stronie, nie w stronie Straży Granicznej, ale w, w innej stronie. Tam był duty free. Do nas e, Straż Graniczny. Ja mówię, tak, było piętnaście sekund, ale kamerowaliśmy w stronie duty free, e, żadnych twarzy tam nie ma. E, Zwykle oni w, w taką sytuację mówią, że no dobra, no poproszę usunąć ten plik i tyle. A w tej sytuacji on mówi mi, idziemy za mną, idziemy za mną. Ja mówię, najpierw e, proszę podać imię, nazwisko. On mówi, ja ci dam imię, nazwisko i pod, zawoła innego. pięć sekund, podeszło trzy. Stoję, stoję ja, Wasia, Tim. E, zaczynają na mnie krzyczeć, że ej, zaraz, zaraz ci aresztuję. Zaraz, ci, zaraz pójdziesz ze mną, zaraz będziesz siedział. Wytłumaczyłem im, że nikt nie, nie, nie pójdę z nimi. Zapytali mnie o paszport, żeby, żeby wziąć mój paszport, bo ja zawsze mówię turystom, turystom, że jesteśmy, to już to jest w przeszłości, że nic już na granicy nie ma, już żadnych problemów nie ma i turysty sami to widzą i już się nie, nie boją jechać tutaj. Ale w tym przypadku trochę się boję, że to zrobiłem, to trochę tam krzyczałem na nich, no i będę, będzie, będzie problemy do moich turystów, ale nie, no to może, może tak przesadzam. Sam dla siebie przesadzam.
Это Украина gang, это Украина squad. Разъебали весь твой клан, разъебали твой отряд. Это Украина gang, это Украина squad. Разъебали весь твой клан, разъебали твой отряд. Это Украина gang, это Украина squad. Разъебали весь твой клан, разъебали твой отряд.
Чё, что за хуйня происходит, господи?
Co za chujnia происходит? Co mi się podoba tutaj na Ukrainie, to co e, działa Uber. Uber u nas nie ma, u nas jest taki własny Uber. A więc przyjechaliśmy tutaj do Odessy, to jest taki początek granica Odessy, to więc zamówiliśmy sobie Ubera, wszystko jest w porządku. Przyjechaliśmy, to zajęło nam e, jedną godzinę i to kosztowało nam pięćdziesiąt grywien. A więc polecam taki sposób, jeżeli macie, nie macie dużej walizki ze sobą, można pojechać do granicy, przekroczyć granicę. Żadnych problem nie będzie, jeżeli nie będziecie nagrywali, jak ja to robiłem, więc polecam taki sposób.
Two dollars.
Jak ja zauważyłem, Ukraina to jest taki, taki kraj, e, kiedy, kiedy przyjeżdżasz tutaj do tego, do Odessy, każdy billboard był zapełen e, z twarzą polityków, polityków i partii. Był tam Poroszenko, była tam Timoszenko, byli wszyscy, wszyscy e, którzy są politykami tutaj e, na Ukrainie. No i, i to po kolei, to jeden, drugi, trzeci, czwarty. I tak po kolei to są opozycje siebie. Aha.
McDonald's.
To działa dobrze. Uber jest najlepszy. Zazdrości mi o Ukrainy, że mają Ubera. Ale mają jeszcze Timoszenkę tam.
Отца, мама, первоцуца, улегався на чайник, чим бом бом бом, пири бом бом, ми, а, ми, а. Мое желание только песни распевать бы, да отца, мама, первоцуца, отца, са.
No co, to przyjechaliśmy już, jesteśmy w centrum miasta. Zapytam Wasi, bo ja już tutaj byłem, ja już tutaj byłem wielu, wielu razy. Raz na tydzień je, jadę do Odessy. Zapytam Wasi, co on sądzi o Odessie.
Oh, it's Deribasistan, yeah? Вау.
Что, Вась, как тебе, Вась?
Я чувствую себя в большом городе. Я чувствую вот этот запах. Запах газа машин. Очень круто.
А как тебе вообще в Одесса первый раз?
Все протерто, все потрепано, все грязно. Как только зашел в центр, все красивенько, все классненько, более-менее, кроме вот этого. Единственное, чего мне жалко, это жалко реально исторических зданий, потому что есть куча исторических, исторических зданий, где живут люди, но они в аварийном состоянии, но все равно там люди живут.
Ребят, ваша?
Да.
А что это происходит?
А что это за вопросы? <laughs>
Это как бы частная территория, мы интересуемся.
Но это как бы улица, и мы тоже интересуемся.
Объяснить можете, что за съемка происходит?
А?
Вы можете объяснить, что за съемка происходит?
Ну, происходит съемка, а что?
По поводу съемки происходит. Вы можете, разрешение на съемку есть на частной территории?
А, по поводу съемки. <laughs> Успокойтесь, пожалуйста. <laughs> Сука. No widzicie, o co chodzi, że tutaj nagrywać po prostu nie da rady w tym wschodniej Europie. Ja p***, ja już nie wytrzymam tego po prostu, bo ludzie na, zawsze pytają mi, on mnie właśnie zapytał o tym, czy ja mam papiery, żeby pozwolenie, zezwolenie, żeby filmować w centrum miasta Odessy. Kur... U nas w Tyraspolu jest e, e, restauracja, ona się nazywa Mafia. Patrzcie, co zrobili tutaj. Nie wiem, co było powodem, żeby zmienić literę, ale zmienili literę z F na N i teraz się nazywa Mania. Nie wiem, czy będzie tak się nazywało w Tyraspolu też. Chyba nie zmienią to w Tyraspolu, bo Mafia i Naddniestrze to jest... Ja i Wasia zauważyliśmy, że Odessa ma duży potencjał. Jeżeli patrzysz na te budynki, to, to jest po prostu europejskie miasto, tak? Ale trochę szkoda tych, szkoda tych budynków, bo po prostu są w takim, w takim stanie i nikt o nich nie dba. Вы продаете эти игрушки, да?
Конечно.
Да. А почем у вас такие игрушки?
А смотря какая.
Ну, например, вот эта кукла с зеленой... Э...
Вот это, вот это? Или вот эти?
Вот эта зеленой, зеленой вот этой, да.
А, зеленой маечкой.
Маечкой. <laughs>
Это сто пятьдесят, она очень дорогая.
Ага. Понял.
А другая сто. Есть по двадцать, есть по пятнадцать. Всякие.
Это, это у вас дома так все?
<laughs> Почти что.
<laughs> Почти с дома. Спасибо. Спасибо. Wielu ludzi mi zadają pytanie, dlaczego jestem fanem Polski. Ale jak macie bloki, ale macie, nie jesteście dumni z tego powodu. Ale u nas są dumni i budują nowe, nowe, nowe na co dzień. Budują te sowieckie monstry, jak ja ich nazywam. Więc idę teraz do second handu, zobaczmy, co może znajdę. Po prostu szukam, szukam cokolwiek. No jest to tanio, tak tanio i można do, do dostać e, odzież w dobrej jakości. Dobra, chowam to.
Ja czasami jak kupuję nowe rzeczy, to od razu ich odiewaję. <laughs> To się nazywa Polaris. Polaris znalazłem za sto grywien. Wymieniliśmy pieniądze tutaj. Wymienić można tylko dolar, euro i rubel rosyjski. Więc e, idziemy dalej. Raz, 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 tam. Waś.
Two dollars.
Wasia jest najlepszym fanem morza.
Убер. Наш, наш Убер подъехал.
Patrzcie, Uber, Uber jedzie, nasz Uber jedzie.
Ты уверен, что на трамвае поедем? Платный, да?
A nie, <laughs> nie, типа социализм, чувак, типа бесплатные трамваи. No. O!
Ой, как я люблю черных собак.
Да.
Я Вася покажу настоящий адрес.
Вагон без кондуктора, оплата и выход на первую дверь.
шестьдесят один.
Выходящие на вторую, третью, не забываем, пожалуйста, оплатить за проезд.
O, pies. Taki przejazd kosztuje pięć grywien. Z każdego.
Для подстраховки.
Zabawa.
Оп. Это вот. Потому что в голову взбредет, он просто кусанет. Просто, да, он же даже тебя может убить ночью.
Nie, ja не смотрю даже через это окно. Нет смысла.
Есть, есть видно. шестьдесят два.
Ha. Wychodzisz z tramwaju, nie ma żadnego przystanka, idziesz po środku drogi. Widzieliście to? Przecież to jest niebezpieczne.
Не треба падать вниз, щоб бути аж на дні, бо вище наша лава всередині землі. Проходять цілі дні, забава не минає, в тарілці на обід, Василік наминає на
Kurczę, już czternasta, nam jeszcze dwie godziny już z powrotem. No to chyba jedyne, co mogę wam pokazać z e, turystycznych rzeczy, bo to było akurat po drodze. Tutaj, no głośno, głośno jest. Gram muzykę z tych głośników cały czas tutaj i jest tu
Pomnik.
No i muzyka się skończyła.
Morze, statek, Wasia, dla czegoś Q R kod i jaki tu widok się otwiera. Odessa piękna, ale niezadbana. I port.
Two dollars.
Przyjechaliśmy do, do morza, ale tu jest tak zimno, że spędzimy tutaj może trzydzieści minut i... Nie, chyba mniej nawet, na pięć minut jest pier... I lecimy, le, lecimy do domu.
Да, да.
Холодно?
Море, холодно, заебись, охуенно.
Wasia jest fanem morza. Nie wiem, ja jestem... No, morze jest morze, ale nie jestem takim fanem po prostu.